Cześć, witaj w kolejnej poradzie. Dziś szybka porada i pokażę Ci, jak możemy spod naszego Windows 11 i narzędzia wiersza polecenia, czyli dobrze znanej konsoli wiersza poleceń, dostać się do naszego BIOSu. Nie przedłużam, zapraszam Cię do kombajna. Jesteśmy przy moim kombajnie i wpisujemy skrót CMD. Jak widzicie, wyskoczy nam właśnie wiersz poleceń. Uruchamiamy go jako administrator. I mamy naszą konsolkę wiersza poleceń i tutaj podajecie takie oto polecenie shutdown /r/sw/t0. Dajemy teraz Enter i zobaczycie, że Windows nam się uruchomi ponownie i wejdzie do BIOSu, więc ja już to Wam pokazuję, tylko przybliżę kamerę. No i jak widzicie, ekran mojego kombajna, więc teraz klikam klawisz Enter i mamy oczywiście, że zamykają się aplikacje. Zobaczcie, ponowne uruchomienie i teraz Windows wystartuje nam i wejdzie do samego BIOSu dzięki tej naszej komendzie. No i widzicie, znajdujemy się w BIOSie. Dobiegliśmy do końca dzisiejszego materiału. Jeżeli ta szybka porada Ci podobała, to zostaw łapę, zostaw suba i widzimy się z kolejnymi filmami na Informatykit. Ja nie przedłużam. Cześć!